Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii czwartej z gry Farming Simulator 25. No i będzie to seria rozgrywana na mapie Cybuchowo. Już w poprzednim tygodniu wrzuciłem zapowiedź tej serii w formie shorta, natomiast w tym filmie zaprezentuję Wam gospodarstwo, tutaj pokażę Wam, jakie maszyny wybrałem na start. No bo ogólnie wybrałem sobie tutaj tryb, gdzie już dostajemy gotowe gospodarstwo, tylko ja sobie trochę je przerobiłem, tutaj trochę je rozbudowałem, postawiłem kilka innych wiat. No i też wymieniłem sobie większość maszyn startowych, zresztą za chwilę Wam pokażę, z jakimi maszynami zaczniemy tutaj rozgrywkę. Na początek oczywiście mamy tutaj dom. Mamy tutaj obok kurnik. Bardzo fajny tutaj na 50 zwierząt, ja już sobie tutaj trochę tych kur zakupiłem, ale zostawiłem trochę miejsca, żebyśmy też mieli takie małe kurczątka. Ogólnie bardzo fajnie wygląda ten wybieg, szkoda, że w podstawce gry nie ma takiego kurnika na 50 zwierząt. No więc tu mamy kurnik, tutaj mamy zagrodę dla krów. Ja sobie już tutaj na początek zakupiłem krowy oraz cielaki. Za chwilę Wam to pokażę, jak to wygląda, jeśli chodzi o ilość zwierząt. Mamy tutaj 20 tych dorosłych krów mlecznych, tych czarno-białych. No i mamy jeszcze po 10 cielaków mięsnych, czyli łącznie oczywiście 20. No, tak prezentuje się to pastwisko. Tutaj też ten budynek za chwilę Wam pokażę w środku. Ale tutaj jeszcze przejdziemy do składowiska obornika. Normalnie tutaj w tym miejscu były drzewa na początku, ale ja sobie tutaj je powycinałem za pomocą takiej maszyny z modów Devour Trees. Ja sobie to wykarczowałem, no i tutaj postawiłem tą stertę obornika. Tu mamy taki plac, na którym stoi przyczepa na belę. <clears throat> Tutaj mamy beczkę na mleko. Tu jest oczywiście ta obora. No i tu mamy też magazyn na bele i palety. Tutaj sobie troszkę zakupiłem nasion nawozu oraz oprysku. Tu mamy pole jęczmienia. Do pól za chwilę przejdziemy. Zaraz Wam pokażę, jakie pola tutaj mamy na początku. No, tu jest ta obora w środku, też bardzo ładnie ona wygląda. Tu już troszkę dałem słomy i siana tym krowom, żeby coś tutaj miały do jedzenia. Więc tak to się prezentuje. Tutaj mamy widły do bel, do ciągnika, mamy taką wiatę. No i tu mamy kultywator marki Rolmako, taki 3-metrowy. Mamy pług, który akurat tu już dostawaliśmy na tej mapie na początku. Ogólnie większość maszyn wymieniłem z tych, które tutaj dostawaliśmy domyślnie, ale ten pług sobie zostawiłem, bo fajnie on pasuje. Mamy też taki rozrzutnik obornika, taki mniejszy. Tutaj trochę maszyn jest z podstawki gry, trochę z modów. No, tu mamy też ten mały rozsiewacz, on akurat jest z podstawki gry. Dalej mamy taki pojazd Kubota, on tutaj był już na początku, więc stwierdziłem, że go zostawię, no bo może być fajny, żeby na przykład sprzedać jajka. Tu chyba też możemy zboże nasypać na ten pojazd, więc idealnie na przykład do karmienia kur, czy na przykład żeby przewieźć palety jajek. Tutaj mamy przyczepę na zboże marki Brantner, też fajna taka czerwona przyczepa. Tutaj mamy siewnik Massey Ferguson. Jest bardzo fajny siewnik, ma on funkcję chyba nawożenia i spulchnienia gleby, z tego co pamiętam, zaraz zresztą sprawdzimy.
Ale tak, mamy tutaj opcję siewu bezpośredniego oraz nawożenia. Więc taki bardzo fajny siewnik, też ładnie wygląda. Obok mamy talerzówkę marki Unia. Tutaj 4,5 metrowa. Tu mamy w wiacie prasę belującą marki Kuhn. Obok jest kombajn Massey Ferguson. No i akurat stwierdziłem, że wybiorę taki kombajn ze względu na to, że w mojej okolicy jest dość sporo takich podobnych kombajnów, więc fajnie będzie sobie takim kombajnem w grze tutaj pograć. Taki raczej mniejszy kombajn. Też wam mogę go pokazać. Ogólnie tutaj mam mody, z których korzystam. Są też mody z tych innych serii, ale pokażę wam ten kombajn. Tutaj mamy 3,5 tysiąca litrów zbiornik, żniwiarka 4-metrowa. Więc taki fajny, mniejszy kombajnik. Może w przyszłości go wymienimy na jakiś inny, na przykład na jakiegoś Claasa czy coś. Okej, tu chyba nic nie ma w tej wiacie. Nie, tutaj po prostu mamy wolne miejsce na jakieś inne maszyny w przyszłości. No, tu jest opryskiwacz, on akurat był tutaj na początku, już tego sobie zostawiłem. Mamy też zgrabiarkę marki Kuhn. Mamy tutaj chwastownik, który też dostaliśmy na początek, więc go sobie zostawiłem. No i tu mamy ciągniki, mamy Case'a Farmala z ładowaczem czołowym. On ma chyba 117 koni mechanicznych, z tego co pamiętam. Tak, 117 koni mechanicznych. Akurat taki fajny, mniejszy ciągnik z ładowaczem czołowym. Mamy tutaj taki ciągnik marki Same, który ma 170 koni mechanicznych, też taki fajny, starszy ciągnik. Mamy też John Deere'a. To akurat jest oficjalna modyfikacja od twórców gry, no bo ten ciągnik był dostępny w poprzednim farmingu, a tutaj myślę, że też fajnie będzie pasował na takie gospodarstwo. On ma 175 koni mechanicznych. No i mamy jeszcze beczkę na gnojówkę. No akurat tą wiatę sobie dostawiłem chyba, bo jej tutaj nie było, więc ją sobie dostawiłem. I jeszcze tą wiatę, w której stoi kosiarka oraz przetrząsacz też sobie tu dostawiłem. No bo tutaj było pole, ja sobie trochę tej pola zmniejszyłem, tu na którym rośnie rzepak. No i dostawiłem te wiaty, plus jeszcze postawiłem zagrodę dla owiec oraz kóz, więc ogólnie jak widzicie będziemy mieli tutaj trochę zwierząt na naszym gospodarstwie. Tutaj jak widzicie mamy 15 kóz oraz 20 owiec. Też takie fajne pastwisko tutaj wyszło. Tutaj też trochę pomalowałem trawą, żeby było miejsce do zawracania, chociaż nawet mogłem trochę więcej tego pola zostawić, ewentualnie sobie tutaj trochę założymy w przyszłości, żeby to troszkę powiększyć. Chociaż tu też może być fajny dojazd do tego drugiego pola, albo po prostu więcej miejsca do zawracania. To jeszcze tutaj zobaczymy. No i tu im przywiozłem też trochę siana, żeby już miały co jeść te owce i kozy. Więc tak prezentuje się gospodarstwo. Pokażę wam może jeszcze z lotu ptaka, jak to wygląda. No, prezentuje się to następująco. Tutaj też było pole. Ja sobie tutaj troszkę to pole zmniejszyłem. Tu mamy taki plac, na którym stoi siewnik oraz talerzówka. No i tu jeszcze kilka drzewek posadziłem. Tu mamy też troszkę drzew od strony drogi. Tutaj oczywiście te krowy. Ten magazyn. Tutaj też było pole, tutaj na tym kawałku, więc też troszkę je zmniejszyłem, żeby sobie ten magazyn dostawić. No, tu oczywiście te wiaty i tak dalej.
No i mamy też te pola. Pokażę wam, które pola mamy na sam początek. Mamy pole 76, na którym jest owies, mamy pole 77 z rzepakiem, 82 z jęczmieniem, 83 z pszenicą, mamy jeszcze 95 z rzepakiem, no i jeszcze sobie dokupiłem pole 96, na którym jest łąka. Bo tutaj chyba nie mieliśmy łąki, mieliśmy jeszcze pole 81, ale ja to sprzedałem, no bo stwierdziłem, że takiego małego pola nie potrzebuję. Zamiast tego wolałem sobie tutaj dokupić łąkę, żeby mieć oczywiście skąd pozyskiwać siano dla moich zwierząt. Ogólnie mapa prezentuje się następująco. Mamy tutaj takie mniejsze pola, mamy większe. No i mamy też trochę nowych upraw, które wam za chwilę pokażę. Tylko tutaj sobie zjedziemy na dół. Tu jeszcze są te z podstawki, ale tu już mamy nowe, jest lucerna. No to akurat pełni taką funkcję jak trawa, możemy sobie ją skosić. Tutaj chyba możemy siano robić kiszonkę, mamy żyto, mamy orkisz, mamy pszenżyto, koniczynę, czyli też w sumie podobną roślinę do trawy. Mamy gorczycę, mamy len, mamy grykę, mamy tutaj trawę polną, mamy kukurydzę na kiszonkę, żyto zielone, czyli też tutaj chyba na kiszonkę, żyto zwykłą oraz gorczycę na poplon. Więc fajnie, trochę tych nowych upraw jest. Też troszkę tu kalendarz został zmodyfikowany. Weźmy sobie na przykład pszenicę. Jak widzicie, możemy tutaj zasiać też na wiosnę pszenicę. Jęczmień chyba też tak było zrobione z jęczmieniem. Tak, jęczmień też możemy na wiosnę zasiać. No i jęczmień zbieramy tutaj lipiec, sierpień, więc troszkę jest to inaczej zrobione. Więc tak to się prezentuje, jeśli chodzi o te uprawy. No, tu mamy te zwierzęta. Mamy, wiadomo, kontrakty jak na każdej mapie. Tu już jest ta fabryka do sprzedawania mleka oraz wełny. No i tu mamy fabryki, mamy cukrownię, może też odwiedzimy sobie jakieś ciekawsze punkty na tej mapie. Ale też niektóre fabryki zostały zmodyfikowane, na przykład tutaj możemy len przetwarzać, tutaj słomę lnianą możemy przetwarzać na tkaniny, więc też fajna opcja. Tutaj w mleczarni też możemy robić mleko jagodowe, no bo mamy chyba tutaj specjalne szklarnie, w których możemy uprawiać jagody i chyba też dynie tam były. Młyn też został fajnie zmodyfikowany, możemy na przykład robić kaszę gryczaną, mąkę gryczaną. Możemy robić mąkę z orkiszu, tutaj z pszenżyta możemy też robić, więc fajnie. No bo możemy też te nowe uprawy wykorzystać. Mamy olej lniany jeszcze do zrobienia. A też fajnie piekarnia chlebek. Ciekawą nazwę tutaj mamy. Mamy tutaj ciasto dyniowe, które możemy wytworzyć, ciasto jagodowe. Nawet, zobaczcie, kremówki możemy sobie wytworzyć, więc też fajna opcja. Możemy też robić pelet drzewny, mamy płyty OSB. Tu mamy dżem jagodowy oraz sok jagodowy. Więc fajnie, że tu mamy te nowe uprawy i fajnie, że możemy je przetwarzać. Że to nie jest tak, że po prostu jest nowa uprawa i tyle. Tylko fajnie tutaj twórca mapy się postarał, że możemy tutaj sobie przetwarzać. Mamy też mniejsze fabryki.
Więc nawet tak myślałem, żeby sobie postawić może tutaj młyn, skoro mamy tutaj trochę tego zboża. Mamy też siewnik zbożowy, którym możemy też posiać tu jakieś nowe uprawy, na przykład pszenżyto. No to moglibyśmy sobie to wykorzystać i moglibyśmy sobie zrobić przetwórstwo. To są chyba jeszcze te z podstawki, ale tu mamy z modów. O, nawet mamy suszarnię grzybów, ciekawe. Wcześniej nawet tego nie zauważyłem, możemy robić suszone grzyby. Jest też bardzo fajna rzecz. Tu mamy te budynki przerobione właśnie, żeby przetwarzać te nowe produkty. Mamy młyn taki duży, mamy też mniejszy taki młyn. No i taki młyn mógłbym sobie postawić nawet gdzieś tutaj. To bym mógł wtedy ten siewnik oraz talerzówkę przestawić w jakieś inne miejsce na gospodarstwie, może gdzieś tutaj czy coś. Mógłbym tę maszynę umieścić, a to mógłbym postawić ten młyn. I może tak sobie zrobię po żniwach, no bo skoro mamy tutaj trochę tego jęczmienia, owsa, pszenicę zostawię dla kur, żeby je karmić, ale tutaj owies oraz jęczmień będzie można wykorzystać, żeby wytworzyć z niego mąkę. No i też będzie można posiać trochę tych nowych upraw, to pszenżyto, może orkisz, może tą grykę sobie zasiejemy. Więc chyba tak to zrobimy z tym. Więc tutaj gospodarstwo już zaprezentowałem. Odwiedźmy sobie może jakieś fabryki, tu mamy tartak. Zobaczmy, jak on wygląda, mamy też takie fajne lasy. O, tu mamy oczywiście tego gościa, który jest na każdej mapie, z którym możemy sobie porozmawiać. Też chyba jakieś znajdźki tutaj mamy na tej mapie, ale jeszcze ich nie znalazłem. Zobaczymy, może coś się uda znaleźć. Więc tutaj jest tartak, tutaj mamy przetwórnię zrębków. Też taki budynek fajny. O, tu mamy jakieś jeziorko, też taki fajny las. Ogólnie trochę lasów mamy na tej mapie, chyba nawet my dostaliśmy las na początku. Tutaj 201, więc może w przyszłości postawimy sobie gdzieś jakiś mały tartak. No i fajnie moglibyśmy zająć się przetwórstwem drewna. Też jest to bardzo opłacalne. A zobaczmy tutaj to jeziorko. O, akurat pojawiłem się w jeziorku. Też bardzo ładnie, klimatycznie to wygląda. Akurat taki las tutaj obok, tutaj takie jeziorko. Dalej mamy tutaj jakiś skup roślin okopowych. Odwiedźmy sobie to miejsce. No wiadomo, jakieś rośliny okopowe, też chyba jakieś inne rzeczy możemy tutaj przywozić. O, ciekawe tablice, FS09. No, tutaj niektóre tablice rejestracyjne są śmieszne. FS11, no ciekawe.
Dobrze, zobaczmy co dalej, a zobaczmy też nowe uprawy, co tutaj mamy. A, tu mamy lucernę, bardzo ładnie ona wygląda, też fajnie będzie można się pobawić tymi nowymi uprawami. Tu jest akurat gotowe do zbioru. Tutaj co jest? Zaraz zobaczymy. A, tu jest pasternak, to nie, tutaj to jest roślina z podstawki. Ale tu na przykład mamy pszenżyto. No w sumie wygląda ono trochę jak pszenica, tylko troszkę jest, ma tutaj inną teksturę. Troszkę takie chyba jaśniejsze jest. No ale fajnie, zawsze to jakaś nowa uprawa. Tutaj jest to samo? Chyba to samo. Tak, tu jest pszenżyto, a tu jest ten sam, niektóre odcienie są podobne. Tak, tu też pszenżyto, tu jest coś nowego. A, tu mamy len. I też powiem wam, że bardzo ładnie on wygląda. Akurat w poprzednim farmingu, jak robiliśmy serię na mapie Bali Spring, tej mapie chyba to była irlandzka, no to tam też mieliśmy len. Pamiętam, że nawet na odcinku kosiłem i w sumie podobnie on wyglądał. Więc tu akurat bardzo ładnie jest to zrobione. Okej, zobaczmy co tu jest dalej. Tu jest chyba coś nowego. A, tu mamy grykę, która jest w fazie wzrostu. Też fajnie to wygląda. Tu jest, to jest chyba największe pole, prawie 8, no ponad 8 hektarów mamy. A, i tutaj rośnie koniczyna, która jest gotowa do zbioru. O, więc ktoś tu będzie miał dużo albo siana, albo kiszonki. I też ta koniczyna bardzo ładnie wygląda, taka gęsta. Fajne te kwiatki, bo pamiętam, że na tej mapie Bali Spring niektóre uprawy te nawet tak średnio wyglądały. A tutaj wygląda to bardzo fajnie, ta koniczyna naprawdę bardzo mi się podoba. Tam akurat była chyba biała koniczyna, a tutaj mamy taką fioletową. Tu był chyba ten len, czy nie, co to było? Nie, to była lucerna, len jest taki... Czekajcie, to jest ten kolor od lnu? Tak, to jest len, taki błękitny. Tutaj jest coś nowego? Czy... Tak, tu jest gorczyca, zobaczmy sobie tą gorczycę. O, jest gotowa do zbioru. No i też nawet fajnie to wygląda. Okej, poczekajmy, aż nam się zapisze gra. No i zobaczymy, co tu dalej jest na tej mapie. Tu jest jakiś tutaj skup, punkt sprzedaży zrębków w leśniczówce. I też bardzo ładna okolica. Fajnie, tutaj mamy las. Tu możemy też chyba drewno sprzedawać. Tu jakieś małe drzewka mamy, ktoś sobie tu chodzi. Okej, tutaj mamy chyba jakieś gospodarstwo, które możemy sobie kupić. A fajnie, że pojawiłem się akurat w wiacie, z której jeszcze nie mogę wyjść. Więc tu musimy sobie zobaczyć to w ten sposób, ale w sumie fajna opcja. Ktoś gra na multiplayer, chciałby sobie zagrać z kimś innym. Albo nawet jakby komuś się nie podobało tamto gospodarstwo startowe, no to może sobie tutaj kupić teren i rozbudować sobie to gospodarstwo. Tu jest trochę wolnego miejsca. Tu jakieś ewentualnie pole też jest.
Ok, to sprawdzaliśmy, to jest koniczyna, więc to sprawdzaliśmy. To chyba też sprawdziliśmy, grykę. Reszta chyba upraw jest z podstawki. Tu mamy też dość dużo miejsc. Tutaj kto jest Dawid? Punkt sprzedaży bel u gospodarza. A, czyli tu mamy takiego jakby sąsiada dalszego. No i tutaj też jakieś gospodarstwo, tu jakieś kury sobie spacerują na podwórku. <clears throat> Tu możemy jakieś pewnie rośliny okopowe sprzedawać. No tutaj jest ten Dawid, który sobie stoi obok domu. Tu jest taki fajny budyneczek. Fajnie to jest zrobione, że możemy jakiemuś sąsiadowi sprzedać nasze zbiory. Tutaj są te silosy Unia. O, nawet mamy tutaj konie. Więc jakiś owies na przykład możemy temu sąsiadowi przywieźć, chociaż ja będę chciał przetwarzać owies na mąkę, ale może jakąś nadwyżkę siana na przykład moglibyśmy mu przywieźć. Ok, zobaczmy, co tu jest dalej. Tutaj mamy kilka fabryk, jest młyn zbożowy. A zobaczmy, ile on kosztuje. A, 300 tysięcy, czyli jest tyle samo chyba ile ten z podstawki, więc ja raczej na początek postawię sobie ten mniejszy młyn. Zobaczymy też, jak szybko on będzie przetwarzał to zboże. No i w przyszłości można kupić sobie większy. Ok, zobaczmy, co tu jest dalej. To chyba sprawdzaliśmy, to była chyba gorczyca. Chociaż nie widzę, żeby były wszystkie te nowe uprawy, bo była na przykład ta gorczyca na poplon. Ale w sumie tutaj poplonów w ogóle nie ma na mapie. Więc pewnie dlatego też jej tu nie ma. Lucernę sprawdzaliśmy, a żyto? Czy jest jakieś żyto? Ej, w ogóle nie ma żyta na mapie. Nie wiem, czy to akurat przypadek, czy po prostu tutaj jest tak zaprogramowane, że inni rolnicy nie uprawiają tego. Orkisz też nie widzę, żeby był. A nie, ja to źle sprawdzam przecież, ja tutaj wszystkie uprawy usuwam, a ja powinienem kliknąć tutaj X, żeby tylko tą jedną wyłączyć. Więc na przykład orkisz mamy tutaj, nie wiem, czy sprawdzaliśmy orkisz. Czy nie, to było nie, to było pszenżyto, orkisz jest wyżej. O, tutaj na przykład mamy orkisz, to sobie odwiedzimy pole. W sumie też jak pszenica, no bo orkisz to w sumie jest chyba z tego, co mi się wydaje, gatunek pszenicy, tylko troszkę inna pszenica taka. Okej, zobaczmy to żyto. Chociaż na żyto chyba patrzyliśmy. Ono wygląda trochę jak jęczmień, tylko takie troszkę po prostu inny odcień ma. No i może delikatnie wyższe mam wrażenie chyba, chociaż może troszkę wyższe jest. No i troszkę tutaj inny kolor ma.
Koniczynę sprawdzaliśmy, gorczycę, len też, grykę. Trawa polna, czy jest gdzieś tutaj trawa polna? Chyba nie ma. Kukurydzy na kiszonkę też nie ma, żyta zielonego nie ma. Tego też tutaj nie ma. No i gorczycy na poplon też nie ma nigdzie zasianej. No ale to możemy sobie sami sprawdzić w przyszłości. Okej, to jedziemy dalej. W sumie takie kółeczko zrobiliśmy. Tu jeszcze mamy sklep, to sobie go odwiedzimy. No, prezentuje się on następująco. Ciapcior, też taka ciekawa nazwa. Okej, tu jeszcze jest jakaś fabryka, tu jest mleczarnia, to sobie ją odwiedzimy. No tu będziemy przewozić mleko od naszych krów. Tu mamy jeszcze stację paliw. W sumie chyba podobna jak na Zielonce, tylko mamy tutaj zielone kolory zamiast czerwonych, bo wydaje mi się, że też jest chyba stacja benzynowa PEP. Tylko tutaj kolory są pozmieniane, ale ładnie to wygląda. W sumie też ta mapa jest fajna pod jakieś warzywa, więc może w przyszłości zajmiemy się uprawą warzyw, kupimy sobie ten mniejszy siewnik i tą formownicę, no i zakupimy jakiś mały kombajn, na przykład ten, który pakuje te warzywa w palety. Bo akurat to jest idealnie, nawet na naszych polach, nawet na takim polu 77 można byłoby jakąś marchewkę w przyszłości sobie zasiać. Ale najpierw chyba kupię ten młyn, a później jak zarobię trochę pieniędzy, no to może pójdziemy w te warzywa. Okej, zobaczmy dalej, co tu jest. Tu jest magazyn. No i też jakieś tutaj skupy, też możemy coś sprzedawać. O, jakiś różowy samochód. A, tu jakieś też bele możemy sprzedawać w tym miejscu. Tu mamy handlarza zwierzętami. O, zobaczcie, jak to ładnie wygląda ta droga. Tutaj mamy jeszcze za płotem koniczynę, ten las. No, a tu możemy te zwierzęta sprzedawać. Tu jest ta Kate. Czyli w sumie klasycznie, jak u handlarza zwierzętami ona się tam znajduje. Zobaczmy, co tu jeszcze jest dalej. O, czy tu możemy kupić jakieś jedzenie albo sprzedawać? Bo tu mamy te palety. Te jedzenie dla kur, dla świń. A, tu mamy ten nasz las, to sobie go odwiedzimy. A, i mamy tutaj świerki chyba, czyli drzewa, które były w poprzednim farmingu, natomiast w tym farmingu w podstawce ich nie ma. Ale fajnie, że na tej mapie są, ładnie one wyglądają. Zobaczmy w sumie, czy jest tutaj jakieś miejsce, żeby sobie tartak postawić. O, też tej brzuski ładnie przy drodze rosną.
No w sumie jakoś za wiele tego miejsca nie ma, musiałbym trochę drzew wyciąć. Ale może gdzieś tutaj byśmy postawili tartak, jakbym wyciął kilka drzew, to może by nam się zmieścił ten tartak. Tylko gdzie on był? Tutaj musimy wyżej chyba przejść. A jakbyśmy tutaj wycięli jakieś drzewo, to by można było postawić tutaj przy płocie ten tartak. No to może w przyszłości pomyślimy, skoro mamy las na początek, no to warto z tego skorzystać. Chyba że gdzieś tutaj może nam się zmieści. O, tutaj by nam się zmieścił, to może gdzieś na środku postawimy tutaj tartak. O, gdzieś w tym miejscu. No i kupię sobie wyciągarkę leśną i też będzie można zrobić jakąś wycinkę drzew, a w przyszłości będzie można sobie nowe posadzić drzewa. No, tam jeszcze widziałem w tle biogazownię, to sobie jeszcze ją odwiedzimy. Też tu bardzo ładne silosy, takie duże na kiszonkę. Tutaj jeden silos, drugi. Mamy też oczywiście tą wagę. No i tu jest ta cała biogazownia, gdzie możemy sobie tutaj kiszonkę robić i tutaj wysypywać. Okej, tutaj jest stolarz. No to też po prostu kolejna fabryka. Okej, co tu rośnie na tym polu? A, tu mamy tą lucernę. No fajnie, mamy takie mniejsze pola, jakieś większe. Ogólnie bardzo dużo jest tych pól. Tu mamy to nasze gospodarstwo. W sumie tu byliśmy, bo tu jest ten tartak. Chyba tu w większości miejsc byliśmy, tu chyba jeszcze nie byliśmy. Przędzarz, tu możemy tutaj zawozić wełnę albo tą słomę z lnu. Tu jakaś taka figurka w ogrodzie. Tu ktoś kosiarkę sobie ma. To jakieś, nie wiem, czy kwiaty, czy co tutaj ktoś ma. O, należy do nikogo. Tutaj jakiś domek, jakieś pranie mamy. A, tu było to gospodarstwo. Chyba wydaje mi się, że jeszcze gdzieś było jakieś gospodarstwo, które możemy sobie kupić i rozbudować. A nie gdzieś tutaj? Nie wiem. Chyba nie, chociaż niby jakieś tu małe gospodarstwo jest, jakieś tam budynki. Tutaj są. Okej, tu byliśmy? Nie, tu nie byliśmy, bo tu jest Ben. To w sumie to jest jego gospodarstwo, też jakieś tu. Mamy kostki słomy, chyba też możemy tu sprzedawać jakieś zboża, inne rzeczy. Tutaj są ziemniaki. O, tu można chyba belę sprzedać czy kupić? Nie, tu można sprzedać belę. O, tu jakieś małe pole w środku miasta, tu jest punkt jakiś... Co tu jest? Punkt przetwarzania jagód.
O, i tu mamy chyba palety z tymi jagodami, czy... Tak, tu mamy chyba te jagody, tylko czy tu jest sok, czy co to jest? A, soczek mamy. No, wróćmy jeszcze na gospodarstwo i zobaczymy sobie tą mapę tej z lotu ptaka tak ogólnie tutaj, jak te pola się układają. No ogólnie układ tych pól jest bardzo ładny. Tu jest jakiś domek też obok lasu. Tu mamy też jakieś chyba sosny oprócz tych świerków. Tu jakieś domki, ktoś tu jakieś kwiatki ma. Więc mapa, jak widzicie, prezentuje się bardzo fajnie. O, tutaj nie wiem, czy... A tu byłem, chyba tu był ten skup chyba tej słomy i innych upraw. No, tutaj jest to jeziorko. Tu jest też jakieś gospodarstwo. A, tu mamy jeszcze jakieś jedno gospodarstwo, ale to jest chyba też jako skup. Tylko gdzie ono było, żeby go jeszcze odwiedzić? Zaraz to było tutaj, czy gdzieś dalej? Lokalny przędzarz to nie. Tutaj to było? Nie, to gdzieś indziej było to gospodarstwo. O, teraz już się zgubiłem, gdzie to było. Nie, to bardziej tutaj na północy, obok tego małego jeziorka. A to Dawid, to byliśmy tutaj u niego. Tylko jakoś chyba tych krów nie zauważyłem, bo to były gdzieś te krowy, czy nie? Tutaj są krowy. Też fajnie jest to zrobione, że mamy takiego jakby sąsiada, który ma swoje gospodarstwo, jakieś tu zwierzęta hoduje. A, tutaj są te krowy. No, tu mają one jakieś jedzenie. Więc jak widzicie, mapka prezentuje się bardzo fajnie. W kolejnym filmie zrobimy sobie żniwa, tam pszenicę i jęczmienia. No i też wiadomo, jakieś sianokosy będą i te inne prace. Więc jeżeli ten film wam się spodobał i nie chcecie przegapić kolejnych, no to zostawcie subskrypcję na moim kanale. A jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.